Witaj na kanale redats. Ja nazywam się Hubert i w dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak w wyważarce redats W sześćset czterdzieści poprawnie wyważać koła stalowe oraz aluminiowe, wykorzystując do tego klejenie na godzinie dwunastej oraz klejenie z lasera. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od wyważenia koła stalowego. Po oczyszczeniu i napompowaniu koła bierzemy się za montaż na wyważarce. W pierwszej kolejności dobieramy stożek do otworu centrującego w feldze i zakładamy go na końcówkę wału. Następnie zakładamy koło i dokręcamy nakrętką. Bierzemy się za wprowadzenie parametrów. Przykładamy wysięgnik okrągłą częścią pod rant felgi i przytrzymujemy. Gdy na pierwszym i trzecim wyświetlaczu pojawią się kreski, to odkładamy wysięgnik. Następnie bierzemy ramię do pomiaru szerokości i przykładamy go pod rant felgi z drugiej strony i przytrzymujemy. Gdy na środkowym wyświetlaczu pojawią się nam kreski, to odkładamy go pod osłonę. Demontujemy stare ciężarki z felgi i zamykamy osłonę. Wyważarka informuje nas, że do wyważenia tego koła będziemy potrzebowali dwudziestu pięciu gramów z lewej strony oraz trzydziestu gramów z prawej strony. Po zatrzymaniu się koła maszyna automatycznie ustawi nam miejsce niewyważenia. Mamy lewą stronę. Bierzemy ciężarek, w naszym przypadku dwadzieścia pięć gramów i nabijamy go dokładnie na godzinie dwunastej. Naciskamy stop, by ustawić drugą stronę. Tutaj mamy trzydzieści gramów. Bierzemy ciężarek, nabijamy go również na godzinie dwunastej i zamykamy osłonę. Wyważarka pokazała zero zero. Oznacza to, że koło mamy wyważone. Ściągamy koło stalowe i bierzemy się za alusa. Tak samo jak wcześniej, po oczyszczeniu i napompowaniu koła zaczynamy od dobrania stożka i założenia go na wał. Następnie zakładamy koło i dokręcamy go nakrętką. Sprawdzamy, czy na feldze nie znajdują się stare ciężarki. Jeżeli są, to musimy je zdemontować i oczyścić pozostałości kleju. Gdy felgę mamy czystą, możemy zabrać się za wprowadzanie parametrów. Tutaj, w zależności od programu, z jakiego będziemy chcieli korzystać, są pewne różnice. Zaczniemy sobie od sposobu wprowadzenia parametrów dla programu A L U jeden, A L U dwa oraz A L U trzy. Przykładamy wysięgnik jego okrągłą częścią, mniej więcej pod rant felgi aluminiowej na wysokości stopki opony. Gdy na pierwszym i trzecim wyświetlaczu pojawią nam się kreski, odkładamy wysięgnik do maszyny. Następnie bierzemy ramię do pomiaru szerokości i przykładamy je do prawego rantu felgi mniej więcej na wysokości stopki opony. Gdy na środkowym wyświetlaczu pojawią nam się kreski, to odkładamy ramię pomiarowe pod osłonę. Przy programie A L U S parametry wprowadzamy tylko wysięgnikiem w maszynie. Nie używamy ramienia do pomiaru szerokości.
Wysięgnik z maszyny przykładamy w pierwszej kolejności do miejsca klejenia lewego ciężarka. Jak na pierwszym i trzecim wyświetlaczu pojawią nam się kreski, to nie odkładamy wysięgnika do maszyny, tylko wysuwamy go w głąb felgi i przykładamy go do miejsca klejenia drugiego ciężarka. Gdy na wyświetlaczu pojawi nam się napis A L U S, to odkładamy wysięgnik do maszyny. W tym trybie maszyna nie odczytuje parametrów całego koła, lecz dokładne umiejscowienie ciężarków, dlatego pierwszy wyświetlacz wskazuje nam odległość lewego ciężarka od maszyny, drugi wyświetlacz wskazuje nam odległość prawego ciężarka od maszyny. Trzeci wyświetlacz wskazuje nam średnicę, na jakiej będzie przyklejony lewy ciężarek. Dodatkowo po przytrzymaniu przycisku Fine zobaczymy czwarty pomiar, który wskazuje nam średnicę, na jakiej będzie przyklejony prawy ciężarek. Jak mamy wprowadzone parametry i wiemy, co one oznaczają, to możemy zamknąć osłonę w celu zważenia tego koła. Mamy trzydzieści pięć gramów z lewej strony i trzydzieści gramów z prawej strony. Maszyna ustawiła nam lewą stronę. Bierzemy ciężarek i przyklejamy go na godzinie dwunastej. Naciskamy stop, by ustawić drugą stronę. Tutaj mamy trzydzieści gramów. Bierzemy ciężarek i przyklejamy. Możemy zamknąć osłonę w celu sprawdzenia. Wyważarka pokazała zero zero, więc koło mamy wyważone. Wyważymy sobie to koło jeszcze raz, lecz teraz użyjemy do tego klejenia z lasera. Ściągamy ciężarki z lewej i prawej strony i zamykamy osłonę jeszcze raz. Mamy trzydzieści pięć gramów z lewej strony i trzydzieści gramów z prawej. Żeby uruchomić klejenie z lasera, musimy wcisnąć dwa przyciski jednocześnie. Stop plus F. Na środkowym wyświetlaczu pojawi nam się napis Las. Naciskamy stop, by maszyna ustawiła nam miejsce niewyważenia. Jak widzimy, laser wskazał nam lewą stronę. Z tej strony mamy do naklejenia trzydzieści pięć gramów. Bierzemy ciężarek i przyklejamy tak, by laser dotykał lewej strony środka ciężarka.
Naciskamy stop, by ustawić drugą stronę. Tutaj mamy trzydzieści gramów. Bierzemy ciężarek i przyklejamy. Teraz możemy zamknąć osłonę w celu sprawdzenia. Mamy zero zero, więc koło mamy wyważone. Tak wygląda temat wyważania kół stalowych oraz aluminiowych na wyważarce redats W sześćset czterdzieści. Jeżeli szukasz informacji na temat tej lub innej maszyny, zerknij na nasz kanał. Znajdziesz tam wiele przydatnych filmów. Za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia.